Niech magia Wielkiej Nocy odkryje przed nami głębię wielkiej mocy. Niech zbliży to, co oddalone, i odzyska to, co utracone. A miłość zagości w naszych sercach, uwalniając to, co uznało, że nie jest warte miłości. Niech te święta będą radosne dla każdego z nas, a wewnętrzne odrodzenie odkryje prawdę o nas samych.